Co zrobić, kiedy atakuje cię szatan, szczególnie w czasie apokalipsy? Kiedy atakuje cię szatan przez to, że zgrzeszyłeś, powinieneś jak najszybciej udać się do kościoła i wyspowiadać, a wtedy znajdziesz się w łasce uświęcającej, która uchroni cię przed atakami zła, co będzie istotne, szczególnie w czasie wielkiego ucisku, kiedy to szatan będzie robił wszystko, aby cię odciągnąć od Boga poprzez ucisk, który będzie miał doprowadzić do zwątpienia wielu ludzi. Wtedy powinieneś wielbić Boga, by być świadomym Jego dobroci i ratunku w Chrystusie, który może was wyciągnąć z opresji. Bóg będzie wtedy przy tobie i przy innych, którzy będą nawróceni, nie zwątpią w dobro Boga. Zło, które będzie wtedy miało miejsce, nie będzie miało źródła w Bogu, ale będzie pochodziło z działania szatana i ludzi zbuntowanych wobec Boga. I musisz wtedy o tym pamiętać. Amen. Jeżeli nie będziesz mógł utrzymać łaski uświęcającej, będziesz musiał się liczyć z konsekwencjami, którymi będzie atak przez szatana i zło, którego on jest źródłem. Musisz wielbić Boga, by nie zwątpić w Niego, tak jak jest to opisane w Biblii. Możesz to robić również teraz, aby nie zwątpić w Niego i Jego dobroć. Jeżeli pomyślisz, że Bóg jest źródłem tego zła, które będzie spotykało ludzi, będziemy zmuszeni opuścić Cię i będziesz wystawiony na działanie zła, które Cię zniszczy psychicznie i fizycznie. Dlatego musisz pamiętać, kto jest źródłem zła, a jest nim szatan. Jeżeli o tym będziesz pamiętał, nic złego Cię nie spotka oraz Twojej rodziny. Nie jest wolą Boga to, by ludzie byli atakowani i niszczeni przez szatana, ale wynika to z tego, że ludzie się zbuntowali przeciwko Bogu i Bóg musiał się zgodzić na to, by ludzie znaleźli się pod wpływem szatana, który zawładnął światem i nic w tej sprawie nie może zrobić. Amen. Samobójstwo nie będzie ucieczką, ponieważ Bóg nie pozwoli na śmierć swoich umiłowanych dzieci i będzie chciał, by ludzie się nawrócili, a nie popadali w wieczną ciemność, z której nie będzie wyjścia. Tylko nawrócenie będzie wyjściem z tej opresji i tylko Bóg wie, jak tego dokonać, a ten ucisk będzie drogą do tego, by zatwardziałe serca i umysły ludzi niewierzących się nawróciły i żyły wiecznie w doskonałym świecie, do którego doprowadzi Bóg. Nie ma innej drogi do tego, by uratować ludzi, jak tylko ten proces opisany w Biblii jako apokalipsa. Amen.